Cześć, to Marcin Wytrążek.
Cześć, Łukasz Brzeziński.
Kontynuacja tematu relaksacji poizometrycznej mięśnia brzuchatego łydki. Po prostu alternatywna pozycja, inny wariant, czyli pacjent w leżeniu na brzuchu. Która lepsza pozycja? Trudno powiedzieć. Wiele zależy od Waszych preferencji, wiele też zależy od tego, jaki macie stan kliniczny pacjenta, do czego jest ta technika potrzebna. Nie każdy będzie mógł może czasami leżeć na brzuchu, no i tak dalej. Więc najróżniejsze warianty. To, co jest pozytywne w tej pozycji, zachęcamy do popraktykowania, pobawienia się tą techniką, to jest to, że ja do wykonania zgięcia grzbietowego nie będę musiał używać dużej siły. Więc tylko użyję ciężaru ciała własnego i pracy całym tułowiem. Więc nawet jeżeli będziecie pracowali z bardzo silnymi, dużymi osobami, może się okazać, że zaoszczędzicie dużą ilość energii, jeżeli użyjecie własnego ciała. Więc pierwsza rzecz, jeśli chodzi o wybranie tkanek, może fajna rzecz to jest położyć śródstopie, przodostopie pacjenta, bo to zależy też od tego, jak będzie ustawiona noga, na swoim udzie i posprawdzajcie, jak to jest wybierać tkanki, osiągać barierę ruchu, wykonując zgięcie grzbietowe własnym udem. Więc żeby spojrzeć na siebie, zobaczyć, ok, ja jestem w stanie intensywnie rozciągać, a nie muszę za bardzo używać dużej siły. Oczywiście jest jakby praca z drugiej łydki, wykrok, hop, akcja. No i wprowadzamy zgięcie grzbietowe w takiej pozycji. Jakiś pewnie mankament, nie wiem, czy to widać, ale jakimś mankament tej techniki jest taki, że jeżeli pacjent ma problemy z dolnym odcinkiem kręgosłupa, warunek, gdzieś problemy kompresyjne się pojawiają, czyli może to być jakiś konflikt korzeniowy, może czasami stawowy, że jeżeli ja napieram, wykonując zgięcie grzbietowe stopy, to chcąc nie chcąc wpycham, wtłaczam całą kończynę dolną w kierunku tułowia i to wręcz jest aż zauważalne, jak kompresuję tkanki, czy wręcz wykonywany jest delikatny skłon do boku, w prawo podczas wykonywania tego ruchu, więc trzeba wziąć poprawkę. Zresztą zawsze w relaksacji poizometrycznej trzeba wziąć poprawkę na to, co pacjent czuje, jak on to odczuwa, czy jest to dla niego komfortowe, bo cel jest, tak jak kojarzysz, myślę, relaksacji, rozluźniania tkanek, wyciszania układu nerwowego, broń Boże, nie szarpania, nie pobudzania.
Stabilizacja różnie będzie z tym napięciem tkanek w obrębie podudzia i stopy, więc czasami komuś stopa będzie uciekała do supinacji za bardzo, czasami do pronacji, więc tu jest kwestia dobrego ustabilizowania, może w okolicy kostek bocznej przyśrodkowej, jednocześnie może gdzieś w okolicy kości piętowej, nawet całego stawu skokowego, żeby pacjent miał poczucie, że dobrze te tkanki kontrolujemy. Inna rzecz, do czego ja zachęcam, taki nawyk z masażu tkanek głębokich, z rozluźniania mięśniowo-powięziowego, że właściwie tu ja mógłbym przejść do robienia techniki i nawet nie robić teraz relaksacji poizometrycznej, bo aż kusi, żeby rozluźniać tkanki dookoła stawu skokowego i opracowywać struktury dookoła ścięgna Achillesa, kostek bocznej, przyśrodkowej i tak dalej. Więc mogłoby się okazać, że plan był, wie pan co, zrobię relaksację poizometryczną, ale za chwilę poczujemy, że tu dużo można zrobić masażem tkanek głębokich, bardzo fajnej, precyzyjnej pracy. Stabilizacja, do tego wracam. Chwyt, wybranie luzu tkankowego, więc tu się temat nie zmienia, to jest ciągle relaksacja poizometryczna. Wybranie pierwszej bariery tkankowej, dogadać się z pacjentem, czy jest wszystko w porządku, pozycja wygodna, nic nie boli, nie jest to za intensywne rozciąganie, w większości przypadków nie będzie. Więc jeżeli wy dojdziecie do tego, co wy czujecie, że jest ok, naciągnięta tkanka, jest bariera, <laughs> a nie będziecie czekali na uczucie rozciągania u pacjenta, nie daj Bóg, jak to niektórzy uczą, doprowadzenie do pierwszego delikatnego bólu. Nie wiem, ja bym unikał. Jak jest już bariera osiągnięta, prosimy o wciśnięcie stopy przez pacjenta, czyli wykonanie zgięcia podeszwowego stopy, tak jakby naciskał na pedał gazu w samochodzie. Kilka, kilkanaście sekund, spokój, wdech z wydechem luz. Jest luz, luz, luz. Przy okazji ja mam czas, żeby o tym pomyśleć, się zrelaksować, pooddychać. Z pacjentem nie będę komentował, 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 tylko spokojna praca. Nigdzie się nie spieszymy, jest cały czas wchodzenie w kierunku coraz dalszego zgięcia grzbietowego. Oczywiście dostosowane do tego, co czujecie. To nie jest plan 5 stopni więcej i heja, napieram, a zwiększę. Tak jak to czasami bywa z wykonywaniem tej techniki. Nieraz nawet nauczyciele tak sugerują, że to jest napięcie, wdech z wydechem, luz i jedziesz, pogłębiasz. I tempo takie, jakbyśmy prowadzili aerobik w celu odchudzającym. Natomiast tu ma być wdech z wydechem, luz. Ja ileś stopniowo napieram całym ciężarem ciała. Co jest wtedy ważne i co to daje? Jest jednostajny ruch. Nie jest wymuszony siłą ręki, tylko jest jednostajny ruch ciężarem ciała. Wręcz można poprosić o zgięcie grzbietowe stopy, czyli aktywne włączenie tego ruchu zgięcia grzbietowego, napięcie, stymulacja antagonistów, czyli antagonistów względem zginaczy, przytrzymanie luz, luz, luźną już stopę i znowu zgięcie podeszwowe stopy.
Trzymamy kilka, kilkanaście sekund, nie siłujemy się. Właśnie chodzi o to, żeby ani pacjent się nie siłował, ani ja, żebym się nie siłował. To ma być relaksacja. Pomyśl sobie, że teraz i tak dalej, bo ja tutaj gadam, a to Łukasz napina, rozluźnia samodzielnie. Więc znowu jakby 3-4 powtórzenia, napięcie, kilkanaście sekund, wdech z wydechem, luz. Faza relaksacji niech trwa, trwa. Po niej znowu przechodzimy do dalszej bariery tkankowej, w której fajnie nawet jak pacjent właśnie przechodzi czynnie, jak są stany ostre, czasami podostre. Nieraz jest trudno wykonać technikę, bo jest bardzo duże podrażnienie, dlatego mamy przecież szereg innych technik. To nie jest jedyna, którą mamy wykonywać u pacjenta. Są inne techniki poprawiające mobilność, wyciszające, rozluźniające tkanki. Kilka powtórzeń, 3, 4, 5 powtórzeń i stopniowo, miękko, powolutku wychodzimy. Czyli pacjent, jakbym chciał, żebyś na tą technikę tak spojrzała, że ja miękko wybieram, pacjent leży, wygodna pozycja, miękko wybieramy tkanki. Pacjent, który ma przecież podrażnione ścięgno Achillesa, podrażniony brzuchaty łydki, może ma kurcze łydek, może go bardzo bolą łydki, może jest w stanie pourazowym, po urazie kolana, więc bardzo napięte tkanki, jeszcze regularny ból kolana odczuwany przy staniu, chodzeniu i tak dalej. Kładzie się i to właśnie pod Twoją opieką dostaje relaks. Leży, nikt nie dręczy, nie wbija niczego, nie torturuje. Twój cel jest teraz wyciszyć, więc bezpieczna, łagodna technika, bezpieczne wybranie do bariery. Odbywa się technika, pacjent napina, rozluźnia, napina, rozluźnia. Wręcz to jest technika edukacyjna, czyli pacjent leży i z wydechem się rozluźnia. Zero podrażniania, miękkie wychodzenie i mamy 3 minuty, jeden mięsień. I teraz można było właśnie jeden mięsień zrobić, drugi mięsień, za chwilę przejść do płaszczkowatego mięśnia, jeżeli byłby skrócony, to byłyby z nim problemy. I po 20 minutach pracy, jeżeli teraz ja oczywiście podaję wariant takiego globalnego opracowania obu podudzi relaksacją, wstaję i myślę, ale fajnie. No, super, dawno takich łydek nie miałem, więc potraktuj tą technikę z dużym spokojem, z dużą powagą też i zobaczysz, że rezultaty będą świetne, pacjenci będą zadowoleni. Wyjdź z tego pośpiechu, w którym myślę, że często uczestniczymy, ja na pewno kiedyś uczestniczyłem, tego, że ja muszę szybko, raz, dwa, trzy, bo jeszcze muszę zrobić pozycyjne punkty, narzędziówkę, tejpa i tak dalej. Nie gonimy. Techniki dobieramy w zależności od sytuacji, więc jeżeli wybrałeś relaksację poizometryczną i chcesz ją zastosować w przypadku danego pacjenta i jego stanu klinicznego, to zrób ją rzetelnie. Nie goń nigdzie. Zrób jedną technikę, a porządnie i zobacz, jakie będą efekty.
Zapraszamy do kolejnych epizodów. Myślę, że dużo fajnych, ciekawych rzeczy, które przede wszystkim wykorzystasz w praktyce i poczujesz, że Twoja działalność zawodowa i umiejętności wzrastają. Subskrybujcie, napiszcie coś. Pozdrawiamy serdecznie.
Pozdrawiamy. Dzięki.